Nowość, tak? Metoda hycowania wędlin. Jak to u Was wygląda? Czym to się charakteryzuje?
Hycowanie to jest proces starodawny, do którego wykorzystujemy naturalną sól i eliminujemy wodę z produktu.
Co to ma przynieść za efekt?
No oczywiście to ma przynieść efekt taki, żeby ten produkt był przydatny przez dłuższy czas i wyeliminował bakterie, które są w mięsie.
Naturalnie, bez konserwantów.
Naturalnie.
Tak, właśnie tym proces wędzenia polega właśnie na tym, iż wędzimy to dwa razy po 8-7 godzin, żeby wyprowadzić z tego wodę, tak?
Strasznie długo, to się jeszcze opłaca?
Tak, opłaca się, ponieważ my chcemy na jakość, nie na ilość, tylko na jakość, aby ten produkt smakował każdemu klientowi.
Stawiać na jakość. Jak dawno.
Mi to wygląda na przełomową metodę, jeżeli chodzi o produkcję wędlin.
Czy to jest przełomowa, zobaczymy w późniejszym czasie, ale chcemy wracać do metod naszych dziadków, pradziadków, którzy potrafili sobie z tym poradzić i po prostu umieli sobie z tym poradzić, tak?
Starodawny. I zrobili dobry produkt.
Widzicie, jak zwykle nie ma co nowego koła wymyślać, jak już zostało wymyślone, tylko to, co było kiedyś, tak naprawdę sprawdza się i wystarczy do tego wrócić, a te najnowsze metody amerykańskie wszystkie, no to można sobie do kosza wsadzić.
Zgadza się.
Też jesteśmy tego zdania.